Nie znasz języków obcych i obawiasz się obciachu? Spokojnie, mam coś, co Cię uratuje. To vasco Q1, dedykowany tłumacz językowy z kartą SIM, dzięki czemu tłumacz ma dostęp do internetu niemal na całym świecie. Na wyjazdach nie musisz się martwić roamingiem ani lokalnymi kartami SIM, urządzenie po prostu działa. Wygląda jak smartfon sprzed kilkunastu lat? Jest lekki, dobrze leży w dłoni i ma wyraźnie retro charakter, który może się podobać albo nie, ale na pewno się wyróżnia. Najmocniejszą stroną vasco Q1 jest tłumaczenie rozmów 1 na 1. Wybierasz dwa języki, wciskasz guzik, mówisz, a urządzenie niemal od razu tłumaczy Twoją wypowiedź i odczytuje ją na głos. Druga osoba odpowiada i po chwili masz gotowe tłumaczenie. I powiem Wam, że działa to szybko i bardzo intuicyjnie. Poza tym masz tłumaczenie tekstu, tłumaczenie tekstu ze zdjęć, rozmowy w czasie rzeczywistym, czat grupowy nawet do 100 osób oraz ciekawą funkcję klonowania własnego głosu, dzięki której tłumacz może mówić Twoim głosem.
こんにちは。私の名前はパウイでもこの資料を楽しんでいただければ幸いです。
Nie jest to jednak sprzęt idealny. Ekran bywa mało responsywny, pisanie na klawiaturze jest niewygodne, aparat do zdjęć tekstu jest raczej przeciętny, a całość nie działa tak płynnie jak nowoczesne smartfony. No i największa wada – cena. 2149 zł. No to jest bardzo dużo jak na urządzenie do jednej funkcji. Za te pieniądze można kupić dobrego smartfona i korzystać z darmowych aplikacji do tłumaczeń. Jeśli jednak często podróżujesz, pracujesz z językami i chcesz mieć niezależne, zawsze gotowe do pracy urządzenie, to vasco Q1 ma sens. A jeśli nie, to aplikacja do tłumaczeń w smartfonie w zupełności wystarczy.